Witam Cię serdecznie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku dowiesz się, jaki jest kolejny, już trzeci sposób wyrażania miłości bez użycia słów kocham Cię. Jeśli przegapiłeś dwa pierwsze sposoby, to nic straconego, możesz w każdej chwili znaleźć odpowiednie odcinki na moim kanale i tą wiedzę nadrobić. Teraz przechodzimy już do meritum tego odcinka, czyli tak jak wspomniałam, do trzeciego sposobu wyrażania miłości bez użycia słów kocham Cię. Zaczynamy. Czy Twój partner, Twoja dziewczyna mówi Ci czasem komplementy w sytuacjach, kiedy w ogóle się tego nie spodziewasz? Oczywiście miło jest usłyszeć komplement, że cudownie wyglądasz albo jak pięknie wyglądasz w sytuacji, kiedy zrobisz się naprawdę na bóstwo i faktycznie wyglądasz na milion dolarów. Ale co z takimi momentami, kiedy dopiero wstałaś z łóżka i masz jeszcze w ogóle rozczochrane włosy, jesteś bez make-upu i nie czujesz się nawet do końca obudzona, a on już wtedy mówi Ci, jaka jesteś piękna? Przyjemnie, co? Albo kiedy wracasz zmęczona do domu i myślisz tylko o tym, żeby się po prostu położyć do łóżka, a on mówi Ci, jak cudownie wyglądasz? Tak, wiem, to mogą być bardzo przyjemne momenty. Nawet możesz przez moment zwątpić, ale pamiętaj, że dla swojego partnera, dla swojej dziewczyny jesteś absolutnie wyjątkowy, wyjątkowa i dlatego oni cały czas widzą was, w was piękno. Jeżeli wasi partnerzy używają często komplementów, to może oznaczać, że wyrażenia afirmatywne są ich pierwszym, najważniejszym językiem wyrażania miłości. Wyrażenia afirmatywne to nie tylko komplementy, to również słowa wsparcia. Czyli na przykład, jak masz jakiś bardzo ważny projekt do przygotowania albo ważne wystąpienie, masz spotkanie z klientem i troszkę się stresujesz, to Twój partner, Twoja partnerka udzieli Ci wtedy słów wsparcia. Powie Ci, że sobie na pewno poradzisz, że jesteś świetna, że jesteś świetnie przygotowana, że przecież rozwalisz absolutnie tą prezentację, że wszyscy Cię pokochają. Dlaczego? No bo on Cię kocha i jest przekonany o tym, że świetnie się zademonstrujesz, że, że świetnie Ci pójdzie.
Twój partner, partnerka naprawdę głęboko wierzy w Ciebie i w Twoje możliwości i zna Twój potencjał i dlatego udzieli Ci tych słów, po których prawdopodobnie poczujesz się lepiej i poczujesz się bardziej pewna siebie. Możliwe również, że są jakieś rzeczy, których w sobie nie do końca akceptujesz albo nie lubisz, typu piegi na ciele, albo jasny kolor skóry, albo trochę za dużo kilogramów tu i tam. Ale Twój partner będzie o tym mówił z miłością. On będzie Ci mówił na ten temat komplementy, bo on cały czas widzi Cię jako piękną osobę. Dla niej, dla niego jesteś absolutnie wyjątkowa. Jeżeli Twój partner, partnerka używa tych wyrażeń afirmatywnych do dzielenia się z Tobą miłością, to bardzo możliwe, że często te słowa nawet nie trafiają do Ciebie, tylko do jego otoczenia. Może mówi o Tobie dobre słowa swojej rodzinie, albo nawet Twojej rodzinie, swoim lub Twoim znajomym. Będzie się Tobą troszeczkę chwalił, ale po prostu cały czas będzie, będzie mówić pozytywne słowa na Twój temat. W kontakcie z taką osobą, dla której wyrażenia afirmatywne są pierwszym językiem miłości, jest bardzo ważne, żeby wyrażać się ładnie, żeby mówić do siebie ładnie, żeby wyrażać również swoją wdzięczność i dawać dużo pochwał, takiego dobrego, wspierającego feedbacku. No i oczywiście komplementy od czasu do czasu są bardzo przydatne. No dobrze, być może odnalazłeś tutaj zachowania swojej dziewczyny, swojego chłopaka. Jeśli tak, to bardzo się cieszę. Ale jeśli nie, to zapraszam Cię jeszcze na kolejny odcinek, kiedy opowiem Ci już o czwartym sposobie wyrażania miłości. Być może ten czwarty sposób to jest sposób, w jaki Twoja dziewczyna, Twój chłopak komunikuje do Ciebie swoje uczucia. Tymczasem życzę Ci wszystkiego dobrego, dużo, dużo, dużo miłości i szczęścia i pozytywnej energii. Mówiła do Ciebie Agnieszka Frankiewicz.